One minute rule.
Krótki pomysł na przygodę. Podczas podróży do warsztatu niejakiej majstry, babki, która jak nikt w okolicy zna się na majstrowaniu i sklecaniu czegoś z niczego, grupa bohaterów natrafiła na rozszarpywanego przez kretoszczury gula. Nic z nieszczęśnika nie zostało, więc nie ma co mu nawet pomagać. Ale tak się składa, że miał przy sobie torbę pełną rupieci. Wśród nich bohaterowie znajdują teczkę z jakimiś papierami. Rysunki techniczne, szkice, obliczenia i zagmatwany opis. Niewiele z tego łapią, ale na pewno majstra będzie wiedzieć więcej.
Kurde bele, dawno już takich nie widziałam.
Mówi swoim słodkim głosem.
Patrzcie no tu. To z tego Poseidon Energy. Zdaje się, że jakiś pistolecik do portali. Strzelasz tu i pyk, wyjście. Strzelasz tam i pyk, wyjście. No superanckie. Oni tam takie różne wynalazki mieli. Może nawet i bym dała radę zbudować, ale gula, noga, no nic nie mam takich śrubeczek, ani innych ceregieli, o jakich tu piszą.
Pokazuje też bohaterom mapę, na której jest zaznaczony dawny magazyn Poseidon Energy.
Mało kto o nim wie, a jeszcze mniej chce tam włazić, bo wiecie, w mordę niebezpiecznie tam jest. Nawet jak na standardy naszego lokalnego pustkowia, wink wink. Ale jak przyniesiecie mi to, czego potrzeba, to na pewno będę dała radę zbudować wam ten gnat portalowy.